Witam, z tej strony Szymon i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie budowę nowego miasta na bardzo fajnej mapie, która posiada bardzo dużo fajnych zjazdów z autostrady. Mamy dostępne na początku e, oczywiście tylko jeden, ale obok są od razu dwa również bardzo fajne zjazdy. Gdzieś w oddali widać kolejne e, dwa, nawet trzy zjazdy. Tam też będzie widać. O, mamy trzy zjazdy po drodze, więc bardzo fajnie. Mapa jest no bardzo ładna, bardzo duża, pod, mamy dużo terenu pod zabudowę. Mamy bardzo ładne rzeczki porobione. W tym miejscu już widzę, że będzie sobie stała Statua Wolności, która będzie witała naszych tutaj turystów, którzy będą przypływali do nas statkami, ponieważ mamy dostępne wszystkie połączenia. I statki, i samoloty oraz jak widać również mamy pociągi, także bardzo fajnie. Tu będzie jakaś droga i tutaj będzie nasza Statua Wolności, także no naprawdę bardzo to będzie fajnie wyglądać moim zdaniem. Tutaj będą jakieś porty też porobione i tego typu sprawy. Mamy tutaj sporo terenów. Tutaj mamy sporo terenów rolniczych, tak samo tam gdzieś w oddali też mamy tereny rolnicze, także to akurat spoko. Jeszcze wam tak tą mapę pokażę. O, mamy tam sporo terenów rolniczych, sporo terenu pod zabudowę płaskiego, ja takie mapy akurat lubię, ale mamy też góry, więc będziemy mogli zrobić jakiś tam rezerwat przyrody czy coś takiego. Więc też będzie to bardzo fajnie wyglądać. Mamy dużo wody, dużo rzek. Takie mapy właśnie lubię, gdzieś są takie jakieś różne rzeki, to bardzo ładnie wygląda. Później te mosty, które tutaj tak przechodzą nad tymi rzekami, to bardzo też fajnie wygląda. Mamy tutaj chyba wydobycie rudy, tutaj jakieś ropę, także no mapa jest naprawdę bardzo fajnie wykonana. Oczywiście wszystkie linki do mapy oraz do motywu będą w opisie pod tym filmem, także zachęcam sobie sprawdzić, jeżeli komuś ta mapa się również podoba. No a co? No a my zabieramy się chyba za tutaj za rozbudowę naszego miasta, za w ogóle za pierwsze jakieś drogi, pierwsze budynki. Będę sobie grać na, na wyłączonych, na wyłączonym modzie odblokuj wszystko. Będziemy sobie to wszystko po kolei odblokowywać dopiero podczas gry, żeby nie było tak, no, tak monotonnie, że już mamy wszystko odblokowane, więc będziemy sobie to wszystko dopiero odblokowywać z czasem. Ok, tu będzie taka droga najpierw.
I może bym tutaj od razu pojechał taką aleją, znaczy taką drogą czteropasmową. Więc to będzie tak w tym miejscu i tutaj sobie teraz zrobimy w tym miejscu taką drogę. Tak myślę, że gdzieś do tego miejsca póki co. To sobie usuniemy i zrobimy sobie tutaj takie eleganckie wjazdy. Cyk i cyk. Ok. Także mamy tu już taki pierwszy wjazd do miasta zrobiony. Tutaj sobie ta droga będzie szła gdzieś tam i kolejna gdzieś tam. Także to też będzie fajnie wyglądać, myślę. Tutaj jakaś dzielnica może rozrywkowa albo turystyczna, o, będzie ładnie wyglądać. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ok, więc zabieramy się, moi drodzy, za rozbudowę i budujemy dalej drogi. Tak, więc może tutaj będzie takie jakaś, takie pierwsze skrzyżowanie. Mm, takie trochę główniejsze tutaj będzie, no bo to będzie pierwsze skrzyżowanie. Więc coś takiego sobie tutaj bym wykonał. Musimy też zrobić strefę przemysłową. Ona będzie chyba gdzieś tutaj w tych rejonach, bo mamy tu już taką fabrykę, więc żeby pasowało, nawet tutaj jest yy, zrobiona autostrada z tymi panelami dźwiękochłonnymi, też bardzo fajnie, ze strony twórcy. Ok, więc tutaj będzie strefa przemysłowa. Więc tak sobie tutaj pojedziemy z tą ulicą i tutaj sobie zrobimy tą strefę przemysłową. O, ok. A tutaj będą gdzieś strefy normalnie mieszkalno-komercyjne w tych rejonach. O, tutaj sobie zrobimy to w ten sposób. Niech będzie na przykład. I teraz coś na przykład takiego. Pojedziemy sobie tutaj. Widzę, że troszkę mi nie wyszło tutaj z tymi, z tymi drogami, ale już chyba nie będę tego usuwać. No bo tu jest krzywo troszkę. Chociaż nie, jest, jest dobrze. No nie jest dobrze właśnie. Nie lubię, jak jest krzywo. Więc to będzie usunąć i jeszcze raz zrobić. Dobrze, że mi pieniądze oddało na szczęście. Bo to musi być tak. No, teraz będzie git. Teraz będzie elegancko. Więc tu będzie strefa przemysłowa. Tu będzie strefa e, mieszkalno jakaś tam komercyjna pewnie. I tutaj też sobie to tak zrobimy. Ok, także sobie zabieramy się za tutaj zabudowę. Tu będą mieszkalne, tu będą może komercyjne, a tu będzie przemysłówka. Dobra. Więc teraz woda, prąd i tego typu sprawy. Więc to sobie też zrobimy taką oto rurą. Tu.
Johann Sebastian Bach throw out his harpsichord?
Tu i, i, i tak przez środek na przykład.
Because it was Baroque. Todd, a noble effort, yes, Bach loved ever as it would have almost certainly dismantled a medieval
Lubię, żeby rury były pod drogami, tak mniej więcej oczywiście, bo to bardzo też fajnie, no w sumie wygląda i pokrywa się później ta woda.
peasant Leipzig.
Ok, więc tutaj sobie damy może te ścieki najpierw, te ekologiczne.
Dear listener, if it is Baroque,
Tutaj sobie damy te ekologiczne ścieki. Połączymy je od razu rurą, żebym nie zapomniał. A wodę póki co damy sobie taką z tej wieży ciśnień. Damy sobie ją gdzieś tak tutaj troszkę z dala od miasta. O, tutaj będzie nasza woda. I jeszcze prąd. Prąd oczywiście tutaj turbiną wiatrową. O, mamy tutaj sporo terenów wietrznych, także idealne na właśnie te turbiny wiatrowe. Dam sobie je tutaj gdzieś. O, taką jedną. No i oczywiście będziemy to musieli połączyć pewnie przy pomocy linii napięciowej z wodą i tutaj gdzieś później z tymi terenami mieszkalnymi. Nie wiadomo też, gdzie zaczną się budować. Okej. Także na początek, kurde, ktoś idzie, muszę odebrać chwileczkę. Okej, jestem z powrotem. Więc teraz zajmiemy się obniżeniem tutaj budżetu na wodę, na prąd, no bo nie potrzebujemy póki co aż tyle tego zużywać, a tylko będziemy więcej płacić za utrzymanie, a po co to? Jak możemy sobie tych, tych pieniędzy troszkę tutaj zaoszczędzić, żeby później mieć za co kupywać kolejne budynki, takie jak klinikę, czy na przykład szkołę. Ok, już się wybudowały pierwsze domki, więc teraz podłączymy je do sieci energetycznej. No chyba stąd będę musiał. Sobie to połączymy tutaj w ten sposób, żeby mieli prąd. Ok, więc mamy prąd. Teraz będą się budować tutaj nasze strefy komercyjne. Się budują tutaj, a tutaj strefy handlowe, znaczy yy, przemysłowe. <clears throat> Więc tak, będziemy je też musieli pewnie do prądu podłączyć. Więc coś takiego chyba załapało. Zaraz zobaczymy. Tak, załapało, ale jednak będziemy ten budżet musieli troszkę podwyższyć, bo skończył nam się prąd. Bardzo szybko, powiem wam.
No, ta jedna turbina tak nie do końca wystarcza. Produkcja pięć, zużycie cztery, tak na granicy. Okej, widzę, że zapotrzebowanie na tereny przemysłowe jest dosyć, dosyć, e, dosyć sporawe, więc będziemy to musieli troszkę rozbudować. Mm, tylko to niestety wiązało się z usunięciem linii, ale już wszystko jest załatwione. Okej. Więc teraz musimy się zająć rozbudową tutaj jeszcze tych stref przy, matko, mm, stref mieszkalnych. Tutaj sobie może jakoś to tak zrobię. E, I tu może jakiś będzie stał budynek, czy coś w tym stylu. <clears throat> E, jakiś taki większy. Ale póki co niech będą tutaj tereny, e, mieszkalne. Dobra. Ale mi się chce kichać. <coughs> A! O! Bardzo fajnie. Mamy osadę, czyli dostępne wysypiska, szkoły i tego typu sprawy. Także to sobie zaraz wybudujemy. Albo nawet teraz. Także najpierw klinika. Mm, może taka europejska, czy taka zwykła. E, może taka zwykła. E, mam też, jak widać, odblokowane e, styl europejski, także będziemy też sobie jakieś stare miasto gdzieś tam później robić. Także bardzo fajnie. Mam również e, pobrane mm, D L C do European Suburbia, czyli takie dzielnice europejskie. Też to bardzo ładnie wygląda. Na razie nie mogę ich zrobić, e, ponieważ nie mam e, odblokowanych dzielnic. To dopiero od y, mieszkańców sześćset, także jeszcze nam połowę brakuje. Y, tutaj sobie zrobimy to wysypisko, żeby miało tutaj dostęp na całe miasto. I tutaj się musimy jeszcze zająć wodociągami, ponieważ nie wszędzie mamy wodę, a jednak woda jest dosyć przydatna, żeby się umyć, szczególnie po pracy, szczególnie po takiej pracy, czyli takiej fizycznej. Ok, także ten prąd, musimy sobie go tutaj chyba kolejną turbinkę dobudować. Także no, jest git, na jakiś czas powinno wystarczyć, raczej nie na długi czas, ale zawsze coś. Ok, także mamy tutaj już zrobioną klinikę w tym miejscu. Teraz może jakąś szkołę też sobie bym wykonał. Może taką europejską dla odmiany. Damy sobie ją gdzieś tutaj, żeby też miała dostęp później do, do tej części miasta, jak się już wybuduje.
Ok, zarabiamy, zarabiamy sześćset, przypuśćmy, że to są polskie złote. Musiałem sobie nos wys-, wys-, wytrzeć. E, przypuśćmy polskie złote, sześćset e, złotych sobie zarabiamy, także to nie jest akurat jakoś bardzo dużo, ale zawsze to jest jakiś pieniądz. Mm, także spoczko. Dobra, więc zajmiemy się rozbudową naszego miasta, ponieważ e, mamy zapotrzebowanie dosyć sporawe na tereny mieszkalne. Także będziemy to musieli, e, będziemy się musieli tym zająć jak najszybciej, żeby się nasi, na nasi mieszkańcy nie wyprowadzili z naszego miasta. Brak funduszy. Dziękuję bardzo za, za fundusze. Znaczy, żeby, żeby się wprowadzali do naszego miasta, bo póki co to nie mają za bardzo jak, gdyż nie ma e, wyznaczonych działek. Tutaj u góry będą te tereny właśnie handlowe. Mm, spoko, że są blisko terenów, o kurde, terenów przemysłowych, bo właśnie z nich są produkowane surowce i dostarczane do terenów przemysłowych, do terenów komercyjnych, więc nie mają daleko. Mm, okej. Więc ten prąd, no ten prąd mnie kurde martwi, bo on strasznie szybko schodzi. Damy sobie tutaj na dziewięćdziesiąt, na sto procent i włączymy sobie jeszcze w opcjach, moi drodzy, takie funkcje jak włącz cykl dobowy oraz dynamiczna pogoda, bo to też bardzo fajnie działa. Zobaczymy, jak wyglądają, jak wygląda nasze miasto podczas deszczu oraz jak wygląda nasze miasto podczas nocy. Ok, widzę, że woda. To sobie akurat będziemy mogli tutaj ten budżet na sto procent już myślę, że dać, bo miasto rozwija się w dosyć szybkim tempie. Mamy już wieś, właśnie to się na naszych oczach dzieje, że miasto się rozwija strasznie szybko. I mamy tam dostępne nowe budynki. Mamy, moi drodzy, dostępne nowe budynki, takie jak Straż Pożarna, Policja oraz budynki unikatowe już. Troszkę chyba za wcześnie, bo te budynki są dosyć takie mm, drogawe. No w sumie to nawet nie. No w sumie to są, bo cały budżet bym musiał na to zużyć. No ale spoko. Może sobie tam wybudujemy tą statuę przemysłu później gdzieś tutaj w tych rejonach. No, że blisko przemysłu, prawda? Okej, ale najpierw to zajmijmy się, tu w ogóle takie fajne takie bloki powstały. Tak od razu. No spoko. Dobrze. W ogóle tu masa tych, tych bloków jest.
Dobra, więc zajmijmy się tutaj naszą rozbudową. Aha, miałem zrobić straż pożarną i tego typu sprawy, więc tym się też zajmiemy. Sobie damy taką straż pożarną, taką, z taką wieżą, bo ona bardzo ładnie wygląda. Taka typowo europejska. Spoczko. Ok, więc mamy zrobione to. Może teraz policję sobie jeszcze zainwestujemy. Niestety nam się to nie uda, gdyż nie mamy już e, tyle funduszy, ale tu jeszcze jest miejsce na budowę kolejnych stref mieszkalnych. Nie możemy tego nie wykorzystać, prawda? Tutaj widzę, że nie mogę tego zbudować. Ach, tutaj się niestety nie połączyło. A szkoda. Sobie może usunę i sobie to jeszcze raz zrobię. E, przypuśćmy, to sobie tak zrobimy, że tu będą jeszcze tereny mieszkalne na dole. To, to się powinno z tym połączyć jakoś fajnie. I połączymy sobie to po prostu, no w sumie tak jak było. No, coś takiego niestety. Ale niech tutaj się ktoś wybuduje. Dokładnie o to mi chodziło, więc mamy już prąd w mieście. Ale widzę, że znowu ten prąd tak kurde... Muszę kolejną tutaj zrobić turbinkę. Dobra, no miasto się, prawda, rozwija. Rozwija się, mamy coraz więcej budynków takich już coraz, prawda, większych. To jest niby pierwszy poziom, ale taki już ten budynek wygląda taki nowoczesny, taki blok nowoczesny. Taki bardziej europejski bym nawet powiedział. Nie wiem, co on tutaj robi. Chyba że to jest styl europejski, ale nie, bo to jest styl normalny. Ale mamy, patrzcie, mamy dostępne dzielnice. Mamy dostępne dzielnice. To sobie tutaj zaznaczymy, zaznaczymy taką dzielnicę. I może bym sobie zamienił te budynki na takie budynki europejskie. To nie byłby głupi pomysł, bo one wyglądają bardzo ładnie. I patrzcie, teraz bym sobie mógł wejść tu. Styl European Suburbia. Mam też Modern City Center. To są te też bardzo fajne takie budynki. Takie wysokiej gęstości, takie europejskie, ale nie jakby stare miasto, tylko takie jakby troszkę nowsze miasto, coś takiego. Więc dam sobie tutaj ten European Suburbia. Teraz te budynki nam się zburzą niestety, ale będą powstawały już nowe, europejskie. I one są bardzo ładne. Dlatego właśnie je, mm, je robię, bo one są super. Sobie damy tak, tak, tak. E, tu jeszcze tak w sumie niech będzie.
I tutaj by mi jakiś taki budynek pasował, e, tylko że nie jest dostępny teraz, nie, nie mam pieniędzy. Na przykład jakaś statua zakupów, o, tutaj na tak idealnie na środku, byłoby zarąbiście to wyglądało. Tylko ona kosztuje dziesięć tysięcy złotych, co no nie jest akurat teraz na, na mój budżet. Zwłaszcza że teraz ten budżet będzie jeszcze mniejszy, ponieważ te budynki tutaj się troszeczkę poburzyły. <laughs> Same się poburzyły. No bo tutaj będą teraz budynki europejskie. Sobie tutaj czas przyspieszę, żeby się tych, tej, ta kasa robiła. Widzę, że temperatura tak spada do około szesnastu stopni? piętnastu?
This is the Classics, the city's number one source for music.
No około piętnaście stopni. Kurde, mamy... Mm, nie zarabiamy pieniędzy. Także będę chyba musiał wziąć pożyczkę. Taką tutaj, taką szybciutką dwadzieścia tysięcy, aby uskutecznić budowę e, rur oraz powiększyć tereny przemysłowe, ponieważ no jest na nie dosyć spore zapotrzebowanie. Oczywiście tutaj, kurde, muszę usunąć połowę linii, no bo czemu nie? E, przecież mam pieniądze, nie? To mogę sobie robić. O, ale sobie tak puścimy górą. Wtedy będzie lepiej, a tutaj będziemy mieli kolejne, prawda, możliwość wybudowania e, kolejnych budynków przemysłowych, za które są również pieniądze. I to powiem wam, niemałe. Także bardzo fajnie. Widzę, że też deszcz pada, co no nie jest akurat jakoś bardzo fajne. No ale prawda, trudno, no. Okej, także mamy tutaj już tereny przemysłowe dosyć rozbudowane. Coraz więcej kopcą. Mm, także, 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 także tego. Ok, jeszcze mamy tutaj troszeczkę, e, myślę, czasu, więc jeszcze będziemy sobie troszkę budo-, pobu-, bla, sobie troszkę jeszcze pobudujemy, to chciałem powiedzieć. E, usunąłbym tutaj z tych skrzyżowań sygnalizację. No bo po co? Jak tutaj, prawda, nikt. E, mamy mało samochodów, po co będą te, te samochody, prawda, stały. Tak, tutaj się już ładnie budują. Widzę, że te tereny przemysłowe to naprawdę są bardzo pożądane. Mm, Okej, tu jest ropa. Najchętniej bym pojechał jakoś, kurde, drogą i tutaj jakieś te tereny właśnie zajął, e, tereny, yy, no właśnie te, żeby nie robić więcej tych, tych smrodów tutaj. Kupię sobie chyba kolejny, kolejny kwadrat, ten u góry. Tutaj.
E, I rozbudujemy niestety tą strefę przemysłową, ciężką, w ten sposób, żeby mieli pracownicy, żeby mieli ludzie pracę. To chciałem powiedzieć. Tutaj też sobie to tak zabudujemy. Przy autostradzie również. Niech się budują. Skoro aż tak bardzo chcą. Tutaj też widzę, że pomału bra- będzie brakowało mi pieniędzy, a nie chcę brać kolejnej pożyczki. Więc tutaj niech się budują te tereny e, mieszkalne i handlowe. E, no widzę, że tu właśnie mamy problemy z policją i to też jest coś, co bym chciał wybudować, ten budynek, ten posterunek policji, ale on kosztuje dwanaście tysięcy, ale właśnie zaczęliśmy, prawda, zarabiać, także myślę, że w niedługim czasie sobie to uskutecznimy i wybudujemy sobie posterunek policji. To sobie jeszcze będziemy musieli wybudować rury. Ok, mamy tysiąc trzysta złotych, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset na plusie. Lecimy, zaraz będzie dwa koła. Także no naprawdę lecimy strasznie porządnie. Mm, prąd. Widzę, że ten prąd to jest moje utrapienie, gdyż on się strasznie szybko kończy. Mm, a kosztuje też, prawda, niemało. Yy, budowa takiej turbiny sześć tysięcy to jest, no, póki co to się wydaje, prawda, yy, sporo na obecne czasy, na obecne warunki. To sobie to jeszcze tak tutaj zrobimy, o, żeby się budowały tutaj jedynie z tereny, prawda, mm, europejskie budynki, bo one są bardzo ładne. Okej. Tak, więc tutaj będą takie tereny mm, też przemysłowe, znaczy, znaczy handlowe, takie zwykłe, ale gdzieś dalej sobie zrobimy budynki, które są dostępne tutaj w Green Cities. Też będzie taka jakaś dzielnica, może w kolejnym odcinku taką sobie dzielnicę wykonamy gdzieś tutaj, czy gdzieś tutaj, taką dzielnicę właśnie zieloną, coś takiego. Także też będzie to bardzo fajnie wyglądać. Mm, Okej, mam dostępne, nie, jeszcze nie mam dostępnych yy, ścieżek, bo bym tutaj trochę tych porobił. Między innymi tutaj jakąś ścieżkę, bo tutaj każdy tędy chodzi dookoła, jak widać masę osób do pracy sobie chodzi.
Więc tutaj niech się budują nasze mieszkania, nasze, nasze ludki niech mają gdzie mieszkać. O, fajnie, że tutaj wody nie ma. Już jest. No i powiem wam, że wydaję te pieniądze na te rury i, na, i, i ogólnie, a nie mam policji, a naprawdę jest no tragicznie z tą policją, także chyba kolejna pożyczka, tą sobie wezmę, tą sobie zapłacę i zbudujemy sobie komisariat policji gdzieś tutaj. Idealne miejsce na komisariat policji. I policja wyjechała, wszystkie wozy pewnie wyjadą, czyli dziesięć wozów. Niewielkie miasteczko, moi drodzy. Mamy dostępne parki, place, różne nowe przepisy i tego typu sprawy, nowe drogi, nowe parki, nowe ścieżki. Więc bardzo fajnie i od razu tutaj sobie tą ścieżkę wykonam. Tutaj. Żeby sobie ludzie mieli yy, po prostu bliżej do pracy, nie? Też tutaj sobie z takiej ścieżki zrobię. Mm, o. Taką tutaj wewnętrzną ścieżkę. Z takimi wyjściami tutaj. Tutaj na przykład. Yy, I tutaj. O, takie będą tutaj wyjścia. To sobie to usunę, żeby tutaj się fajne takie dwa budynki zrobiły, a nie, a nie taki jeden ma-, malutki. No, takie mamy tutaj fajne teraz y, ścieżeczki porobione. Jakieś tutaj sobie te, te też porobimy drzewka. O, żeby było troszeczkę, prawda, zieleni w moim mieście. Miasto musi być ekologiczne. Mhm, to, to na pewno. I tam widziałem, że znowu mamy problemy z prądem. Zaraz mnie szlak trafi. Ok, mamy troszkę tutaj drzewek pobudowanych, posadzonych znaczy. I problemy z prądem znów są dostępne, także będziemy musieli kolejną turbinę. Ja niedługo te, te turbiny będę, kurde, tam już budował, bo tu będę miał takie całe zrobione te turbiny. A nie chcę robić też tej elektrowni wiatrowej, ponieważ ona no nie jest zbyt fajna. Spore ma zabrudzenia, produkuje, w sensie zanieczyszczenie. Patrzcie, jak ładnie wyglądają te budynki europejskie. Przecież to jest przepiękne. No naprawdę.
Ten mod, to D L C, znaczy European Suburbia, naprawdę polecam, bo jest super. Okej, moi drodzy, ja będę się z wami żegnać. Ten odcinek chyba nie jest jakoś taki bardzo długi, ja sobie zobaczę, ile już nagrywam. dwadzieścia minut, tamten, tamta część trwała z sześć minut, póki mi ten gościu nie przerwał, który do mnie dzwonił. No także około dwudziestu sześciu minut to akurat. Także tutaj sobie jeszcze to tak zrobię taką tutaj uliczkę na przykład. Mm, tutaj będą, tutaj będzie jeszcze jakaś ścieżeczka. O, coś takiego, czemu nie? Tutaj jakieś drzewka sobie jeszcze porobimy koło szkoły. Ok, a tutaj będą tereny, e, mieszkalne, tylko muszę tutaj zaznaczyć tą dzielnicę, żeby wybudowały się budynki europejskie ładne. Ok, dzielnica Wawer, to chyba z Warszawy. Mm, także spoko. Tutaj jeszcze można byłoby jakiś wjazd w sumie tędy zrobić, czemu nie? Ale to później. Także moi drodzy, to tutaj jeszcze wam taką kamerkę włączę. Także moi drodzy, jeżeli byście chcieli odcinków więcej ze Cities Skylines, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków z Cities Skylines. Po prawej stronie pokazuje wam się najnowszy film, po lewej dopasowany do, do ciebie, do widza, a na dole pokazuje się subskrypcja. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, miłego dnia, na razie.